Flappy Bird. Z pozoru prosta gra, ale w krótkim czasie zyskała ogromną popularność przez to, jak wciągająca była. Popularność była tak duża, że aż sam deweloper nie wytrzymał i usunął całkowicie możliwość jej pobrania. Dlatego ja dzisiaj stworzę dokładnie tę samą grę, ale w trzy D. Na początku stwórzmy ptaka podobnego do tego z oryginału. Wow, naprawdę dzieło sztuki. Dodajmy go do gry i zobaczmy, jak to wygląda. Trzeba dodać jakiś skrypt, tak, żeby za każdym razem, gdy gracz naciśnie spację, ptak leciał trochę w górę. Możemy to zrobić, dodając siłę do Rigidbody. Po każdym kliknięciu zerujemy prędkość, aby wszystko było fajne i płynne. Pierwsze co, to w prosty sposób sprawdzamy, czy gracz rozpoczyna dopiero rozgrywkę. Jeśli tak, to pierwsze kliknięcie spacji włączy grawitację, bo nie chcemy z zaskoczenia od razu spadać w dół. No naprawdę niesamowite. W każdym razie musimy dodać więcej elementów, żeby gracz mógł grać w grę, bo w sumie jeśli się pomyśli, miałoby to sens. Także zrobiłem model przeszkody i zacząłem to wszystko łączyć w całość, tak jak w oryginalnej grze. Teraz za pomocą Unity A I przeszkoda przemieszcza się w stronę gracza. Obecnie gdy uderzymy w przeszkodę, to nic się nie dzieje. Dlatego od tego momentu za pomocą krótkiego skryptu rozgrywka się kończy, gdy gracz wszedł w kolizję z czymkolwiek, bo w tej grze nie ma obiektów, których możemy dotknąć, dlatego nie musimy ich szczegółowo sprawdzać. Teraz wystarczy stworzyć więcej przeszkód, zmieniając po prostu pozycję tych filarów. Żeby można było jeszcze grać w grę, to musimy zrobić spawnowanie tych obiektów co krótki okres czasu. Także po napisaniu tego prostego kodu mamy w pełni działający prototyp Flappy Birda. Co nam zostało, to dźwięki, naliczanie wyniku, najlepszy wynik, otoczenie, modele, animacje, lepszy U I i pewnie jeszcze więcej rzeczy, o których na razie nie mam pojęcia, ponieważ ja ten scenariusz piszę jak zawsze w trakcie robienia gry. Przy okazji, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to możesz zasubskrybować ten kanał, bo tylko piętnaście procent oglądających go subskrybuje. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze do dwóch tysięcy subskrypcji. Także zabrałem się do pracy i dodałem naliczanie wyniku. Gdy przekroczymy przeszkodę, dostajemy jeden punkt, tak jak w oryginalnej wersji gry. Mówiąc o naliczaniu wyniku, to przez następny tydzień na moim Discordzie można wysyłać screeny z wynikami z Flappy Birda trzy D. Osoba z największym wynikiem na koniec wyzwania otrzyma od razu specjalną rangę i najbliższą płatną grę całkowicie za darmo. Nie wiem, kiedy zrobię jakąś grę, która będzie coś kosztować, ale na pewno będzie to w niedalekiej przyszłości. Także jest o co walczyć. Link do Discorda w opisie i w komentarzu. Kontynuując, zabrałem się za budowę otoczenia. Na początku zmieniłem skybox i dodałem mgłę, a później zrobiłem jakieś tekstury, pobrałem modele, dodałem tło, pobawiłem się postprocessingiem i całe otoczenie zostało skończone. Mimo to, że nie wygląda to jakoś niesamowicie, to i tak myślę, że wyszło fajnie. Zwłaszcza z tym zablurowanym tłem z tyłu. Szczerze mówiąc, jak na to patrzę, to jest to praktycznie gra dwa D, ale z modelami trzy D, ale to jest akurat mało ważne. Musimy dodać jeszcze dźwięki, pododawać parę szczegółów i praktycznie gra będzie skończona. Znalazłem taką fajną paczkę dźwięków R P G z Unity Asset Store. Pobrałem ją, zaimportowałem, napisałem trochę kodu, wszystko połączyłem w całość i gra prezentuje się tak.
Dodałem jeszcze napis spacja na początku, żeby wiadomo było, co trzeba kliknąć, żeby rozpocząć grę. Grę można pobrać na itch kropka i o, hasło to Wiktor. Nie chcę mieć nieoryginalnych gier na swoim profilu, więc wystawiam ją na prywatnej stronie. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba kopia Flappy Birda zrobiona przeze mnie. Krótko mówiąc, gra jest ciężka. Taka powinna być, więc taka jest. Czasem może się wydawać, że jest błąd w przeszkodach i nie da się przejść dalej, ale to trzeba w odpowiednim momencie kliknąć spację. Naprawdę podobało mi się robienie tej gry. Nie miałem zbytnio wielu problemów podczas jej tworzenia. Ogólnie to zastanawiam się, czy nie robić teraz właśnie filmów z robienia istniejących gier, ale inaczej niż oryginał. Na przykład właśnie z dwa D na trzy D. Dajcie znać, czy chcielibyście widzieć takie filmy, czy jednak bardziej oryginalne projekty, czy może pół na pół. Przypominam o konkursie na Discordzie. Zostawcie łapkę i suba, jeśli wam się odcinek spodobał, jeśli nie, no to trudno. Do zobaczenia i widzimy się w następnym filmie.